Zapraszam na wspólne sprzątanie! Przynieście własne miotły! Impra dla czyściochów!
Smakuje jak nuda.
Super odjazdowa impra sprzątaniowa! Jutro wspólne sprzątanie, Nestor!
Dzięki, Lękosław.
<laughs> Polecam się na przyszłość. 73 rozdane. Zebranie większej liczby osób łamałoby przepisy przeciwpożarowe Topolowa. O, pewnie wypadło komuś z kieszeni. No nie łapie, kieszenie sobie dzisiaj porozpruwali?
Ja już nie mogę się doczekać jutra.
No jasne, to na razie, chłopaki.
No i kto by pomyślał, że Lękosław tak się podjara jutrzejszym festiwalem błota?
Gdzie się wszyscy podzieli? Wyraźnie napisałem, punkt 6 rano. Aha, pewnie moi pierwsi goście. Co? O. Naprawdę jestem jedyną osobą, która uwielbia sprzątać?
Hej, hej, hej! Pora szorować! Pułkownik Czyścioch melduje się do służby.
Edek! No przynajmniej ty nie poszedłeś na ten idiotyczny festiwal błota.
To znaczy, że festiwal błota jest dzisiaj? O!
Edek? Co się stało?
Chyba skręciłem wewnętrzny, zewnętrzny wyrostek żołądkowy. Muszę się położyć.
Mnie nie oszukasz! Dobrze wiem, gdzie pobiegłeś!
Przykro mi, że oskarżasz mnie o coś takiego.
Dobrze. Cóż, Ryszardzie, wygląda na to, że jesteśmy... Aaaa! Nie rozumie mnie nikt w całym Topolowie.